Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób można zrobić węgiel aktywowany. Węgiel aktywny. Węgiel aktywny jest wszechstronnym materiałem. Możecie z niego zrobić baterię, możecie zrobić superkondensatory, możecie z węgla aktywnego robić genialne filtry. Zresztą używane jest do tego celu filtry przeciwgazowe, filtry do jakiejś destylacji. Możecie go używać do celów też i medycznych. Więc to jest niezwykły, niezwykły materiał, który na co dzień wszędzie jest wykorzystywany. Materiały zmieniają rzeczywistość, pozwalają się rozwinąć ludzkości, cywilizacjom. Jak wiem, była jakaś epoka kamienia, później była epoka brązu, ktoś połączył miedź z czymś, no a później nauczono się przerabiać żelazo i nastąpiła epoka żelaza, czyli jeszcze ten poziom wyżej. Węgiel aktywny. Jeżeli cofniecie się kilka filmów wstecz do filmu, w którym pokazywałem, jak zrobić węgiel drzewny nie używając ognia, to tam właśnie wykorzystany był taki słoik, do którego została wrzucona materia organiczna w postaci właśnie takich drewienek, tak? No, życie na Ziemi oparło swoją budowę o węgiel. I dzisiejsi w różnych instytucjach na świecie, w laboratoriach, wiele osób próbuje uzyskać najlepszej jakości węgiel aktywny, który będzie miał niezwykłe właściwości. I węgiel aktywny w ogóle, można go wytwarzać, wytwarza się go głównie z materii organicznej. Możecie użyć do tego celu drewna, możecie użyć grzybów, możecie użyć <laughs> nawet, jak macie jakiegoś zaprzyjaźnionego fryzjera, włosów. Podobno właśnie węgiel aktywowany z włosów ma też niezwykłe właściwości. No, my używamy do tego celu, użyłem wcześniej do tego filmu z węglem drzewnym kołków drewnianych. Obejrzyjcie sobie ten film. Produkcja węgla aktywnego to są dwa etapy. Właściwie pierwszym etapem jest tworzenie węgla drzewnego, czyli prażenie materii organicznej, na przykład takiego kołka drewnianego w takim słoiku w temperaturze około 500 stopni przez jakieś 4 godziny.
Przez co no, uwalniane są różne związki, tak? Jest uwalniany wodór, tlenek węgla, metan, tutaj widzicie jakieś smoły, para wodna i tak dalej, i tak dalej. Więc no i zostaje, jak już w takich temperaturach ta materia, w cudzysłowie pocąc się, wydali z siebie te wszystkie związki, zostaje czysty węgiel. No w tym filmie, który tam pokazywałem, jak wiecie, no mógłbym dłużej przytrzymać te węgle, te drewna, bo widzicie, nie do końca zostały zwęglone, czyli nie są do końca ciemne. Tutaj widać jeszcze taka struktura drewna jest, więc no tam o godzinę, tam były 3 godziny prażenia na kuchence, 4 godziny mi się wydaje, żeby idealnie wystarczyło do no, stworzenia tego węgla drzewnego już w 100%, czyli wydalenie wszystkich tych substancji, o których teraz przed chwilą wspomniałem. Jak z tego, to jest pierwszy etap produkcji, czyli robimy węgiel drzewny. Możecie użyć słoika, możecie użyć jakiejś puszki, możecie ją obłożyć drewnem, zapalić to drewno, no i ta temperatura będzie powodować, że no, będą wydzielać się te substancje. Oczywiście to wszystko musi być zakręcone szczelnie, ale musi być mały otwór, mała dziurka, tak jak tutaj w tym przypadku u mnie jest mały otwór, żeby te substancje, ciśnienie w środku, żeby one mogły uchodzić. To wszystko się dzieje bez dostępu tlenu, bo jakby zaczął działać tlen, no to by się zaczęło spalać, utleniać i no i po prostu <laughs> spalalibyście tą materię organiczną, a tak uzyskujecie czysty węgiel. Więc to jest pierwszy proces produkcji, piroliza materii organicznej. I kiedy już macie ten czysty węgiel, on jest nieaktywowany. To jest po prostu węgiel, w tym przypadku węgiel drzewny. Taki węgiel drzewny możecie kupić sobie oczywiście w sklepie. Jak grillujecie, no to używacie najczęściej węgla drzewnego. Niektórzy kupują brykiet, ale my tu mówimy o normalnym węglu drzewnym. I taki węgiel drzewny nie jest też, jest węglem nieaktywowanym. Jak można aktywować? I to jest właśnie ten proces, to jest pierwszy proces produkcji, czyli piroliza drewna, stworzenie węgla drzewnego. Coś takiego. Drugim etapem, ja używam do drugiego etapu, czyli już do tworzenia tego węgla aktywowanego, wykorzystam taki nypel. Można coś takiego sobie kupić w jakimś markecie budowlanym, nie ma z tym problemów. No i w środku, jak widzicie, mam już upakowane te moje drewna Te moje drewienka z tego filmiku, jak zrobić węgiel drzewny nie używając ognia. Ten nie do końca wyprażony, spójrzcie, materiał, ale on i tak nam się przyda do tworzenia z tego węgla aktywowanego. I tutaj na samym dnie mam właśnie to, o czym wspominałem wcześniej, czyli węgiel drzewny, który no, wykorzystuje się do grillowania. Po prostu kupiłem też w markecie 3 kg takiej papierowej torbie, tak, węgiel drzewny i też go użyjemy, też go aktywujemy. Więc tutaj na samym dnie mam węgiel drzewny, ten komercyjny, który można zakupić, a tutaj na górze mam moje prawie zrobione węgle drzewne z pirolizy z tego filmu, do którego no, możecie się cofnąć i go sobie obejrzeć. I teraz tak, jak mamy w tym nyplu już upakowane te węgle drzewne, nie używamy drewna, ani używamy żadnej innej materii organicznej, tylko już tutaj drugi etap produkcji, już teraz węgla aktywowanego, no, robimy, działamy na węglu. Do takiego czegoś wlewamy odrobinkę wody. Normalnie dosłownie 1 cm sześcienny wody. O, gdzieś mniej więcej tyle. Spójrzcie. I to wszystko zakręcamy. To już jest, jak widzicie, używany nypel przeze mnie do tworzenia właśnie takich węgli aktywowanych. Zakręcamy to szczelnie. I takie coś wrzucamy. Jak macie piec na przykład, nie wiem, palicie jeszcze węglem, to sobie wrzućcie do pieca to po prostu. Na całą noc niech to sobie tam gdzieś stoi. Jak macie, używacie kominka, to wrzućcie sobie to w żar tam tego drewna, które się tam gdzieś spala. Niech to się pali cały ten czas, który tam go używacie. Jeżeli grillujecie, no właśnie, jeżeli grillujecie i macie węgiel drzewny, nie brykiet, węgiel drzewny, no to możecie wykorzystać taki nypel, wrzucić do niego węgiel drzewny i to wrzucić do tego grilla. On będzie obłożony tymi węglami, które będą wytwarzać ogromną temperaturę. Co tutaj się będzie działo? Woda, która już jest zawarta w środku, zacznie parować, ale będzie miała problemy z ujściem, tak? Bo to jest dość szczelnie, to jest szczelnie zamknięte, tak? Będzie wzrastało ciśnienie i ciśnienie tej pary wodnej będzie bombardować atomy, strukturę węgla. Przez to węgiel zmieni swoją właściwość. Zmieni się jego właściwość w taki sposób, że no właśnie, będzie on aktywowany. Jest to aktywowanie właśnie parą wodną. Najlepszy sposób. Można też aktywować węgiel chemicznie, no, wrzucając takie węgle zalewając jakimś kwasem, ale jeżeli będziecie używać metody chemicznej, no to nie będziecie mieć tak czystego węgla aktywowanego, jak to zrobi para wodna, bo wtedy trzeba będzie to wypłukać ten kwas, te dodatkowe substancje, które w tym biorą udział. A tutaj mamy czystą wodę, która po prostu wyparuje i macie czysty węgiel aktywowany. Stworzą się pory, tak? Właśnie tutaj zaletą węgla aktywowanego jest to, że on zwiększy swoją objętość dzięki powstaniu porów, które wytworzą się podczas bombardowania wysokim ciśnieniem cząsteczkami wody tego węgla. Więc to już jest gotowa akcja do tego, żeby wrzucić do jakiegoś ognia. Ja to zaraz wrzucę i jak już ostygnie, właśnie co jest najważniejsze, jak wrzucicie coś takiego do ognia i później wzrośnie gdzieś tam maksymalnie temperatura, no to nie wyciągajcie tego, nie wyciągajcie, nie starajcie się tego odkręcać. Po prostu zostawcie to w tym grillu, w tym kominku, w tym piecu węglowym, czy jakiejkolwiek innej temperaturze. Niech to wygaśnie, niech temperatura, niech to wszystko ostygnie w taki sposób, że będziecie mogli to dosłownie wziąć w ręce. Jak będziecie mogli to wziąć w ręce, to wszystko jest w porządku. Wtedy można to odkręcić. Ja idę wrzucić to do pieca i jak już... A, najważniejsze nie powiedziałem. No widzicie, zawsze jest tak, że o czymś nie powiem. Sprawdźmy sobie, jak wygląda sytuacja tego węgla naszego. O, spójrzcie tutaj na odczyt tego multimetra właśnie. Zobaczmy, ile tutaj mamy, jakie jest napięcie. 3,60. No i sprawdźmy, czy on będzie przewodził prąd. No widzicie, nie przewodzi. Właśnie o to chodzi, że poznacie węgiel aktywny po tym, że on będzie bardzo fajnie przewodził prąd elektryczny. To jest pierwszy etap sprawdzania, ale tylko taki nam wystarczy. No tutaj troszeczkę już jest wody, więc tam może widzicie 0, jakieś 1, tam 1 setna, ale to w ogóle to nie przewodzi prądu elektrycznego. Więc ładujemy z powrotem, widzicie, troszeczkę wody jest widoczne i ta woda sprawi, że to, co tutaj się wytworzy, będzie węglem aktywnym.
I teraz wrzucimy to do pieca i jak już to wszystko ostygnie, sprawdzimy sobie wtedy, jak wygląda sytuacja z napięciem, z przewodzeniem prądu elektrycznego. W ułamku sekundy przeskoczyła scena, a tak naprawdę minęło kilkanaście godzin. No, wyciągnąłem już ten nypel z ognia, wszystko ma temperaturę pokojową. Sprawdźmy, co tam w środku się wytworzyło. O, troszeczkę nam masa węgli spadła. Oj. No, tak to wygląda. Widzimy, że nie ma już struktury drewna. Tak, wszystko jest piękne, wyprażone i zbombardowane cząsteczkami wody. Może tutaj troszeczkę zrobimy sobie inaczej. I tak, tutaj te węgle drzewne są z drewna, no, z tego prażenia, z pirolizy, z filmiku, który możecie sobie obejrzeć, który robiłem <clears throat> kilka filmów temu. A tutaj mam węgle drzewne komercyjne, czyli te kupione w markecie do grillowania. No i sprawdźmy sobie teraz, jak wygląda sytuacja z przewodzeniem prądu. No, sprawdźmy sobie najpierw napięcie na baterii, na akumulatorze 3,60. Dobrze, to sprawdźmy sobie najpierw może tutaj te nasze drewienka. O, 3,61. Idealnie, słuchajcie. Idealnie, spójrzcie. Wszystkie pięknie przewodzą. Wszystkie pięknie przewodzą prąd. A sprawdźmy sobie teraz, jak przewodzi ten komercyjny materiał.
Idealnie, 3,60. O, tutaj troszeczkę gorzej. O, bo ten był na samym dnie gdzieś tam. No, ten troszeczkę gorzej. Jednak jak widzicie, zmieniła się struktura. Struktura wcześniej te węgle nie przewodziły prądu elektrycznego lub bardzo słabo, no praktycznie w ogóle nie przewodziły prądu elektrycznego. Teraz ten już przewodzi, jest już węglem aktywnym. Więc podsumowując, najpierw robimy pirolizę drewna, tworząc węgiel drzewny. Później ten węgiel drzewny zamykamy w jakimś bardzo szczelnym pojemniku z odrobiną wody, tak? Ten pojemnik wrzucamy do ognia do bardzo wysokiej temperatury. W tej bardzo wysokiej temperaturze węgle drzewne z tą wodą zmieniają swoją strukturę. Dzięki temu, że woda parując zwiększa no, dość znacznie ciśnienie w środku. Ciśnienie jest bardzo duże <clears throat> w środku. <clears throat> Przepraszam. No i ciśnienie tej pary wodnej, bombardując strukturę węgla, zmienia jego strukturę. Węgiel staje się aktywowany, aktywny. Zmienia się jego struktura i zmienia się no, różnego rodzaju właściwości, staje się bardziej porowaty, czyli może absorbować różne substancje, jony, może absorbować różne związki, pierwiastki i tak dalej, i tak dalej. I taki właśnie węgiel drzewny można wykorzystać do produkcji jakichś baterii, akumulatorów, można wykorzystać do produkcji superkondensatorów, można wykorzystać do tworzenia filtrów, no i też oczywiście jako lek na różne rzeczy można przyjmować taki węgiel drzewny. Oczywiście ten, jak widzicie, no, nadal ma strukturę drewna, więc żeby zrobić z niego taki bardzo ładnie sypki węgiel drzewny, trzeba użyć do tego celu. Ja tu mam taki mały robocik, blender, tak. Sypię teraz te wszystkie rzeczy do niego. O. Tutaj sobie zabezpieczymy. Lampę odsuniemy. O. No i o, coś tam tutaj nie styka, widzę ten nasz robot.
No nie, chyba mi się zepsuł robot. No nic, ale pokombinuję i spróbuję rozdrobnić ten węgiel drzewny na pył, proszek. I jak już go rozdrobnię, to zobaczycie, co dalej z nim będę działał. Okej, już naprawiłem delikatnie. No niestety trochę słaby jest ten blender, ale już załapał. No i tutaj mamy już rozdrobniony aktywny węgiel. Zaraz to wezmę na zewnątrz i przesiejemy. Przesiejemy no, potrzebujemy pył, żeby to był dosłownie jak najbardziej rozdrobniony, najbardziej rozdrobniona frakcja, bo będziemy z tego robić, no zaraz wam powiem co. No, przesiewanie lepiej robić dziś na zewnątrz, z tego względu, że się kurzy, tak? Pył węglowy osiada wszędzie. Jest, no, problem później z tym. Więc zobaczmy, co tam w środku się wytworzyło. No, fajnie to wygląda. Tutaj mam bardzo drobniutkie sitko, spójrzcie. Bardzo drobniutkie. Najpierw przesieję w tradycyjnym takim sitku kuchennym worku to zrobimy. No. Czarny jak węgiel. <laughs> Ja to robię w taki sposób właśnie, o. Więc no, jak możliwe jak najbardziej. O, fajnie, fajna struktura. Fajna struktura. Może nie będę używał tego drobnego. Okej, co my tutaj teraz mamy? O, tutaj zostały takie większe frakcje. A tutaj mamy idealny, słuchajcie, idealny węgiel aktywny.
Pył. Super. Film, który teraz robię o węglu aktywnym, głównie robię dlatego, żeby jest to no, wstęp do kolejnego filmu, który będzie o tym. Jak zrobić superkondensator. To jest superkondensator. I teraz go sobie tutaj uruchomimy. Uruchomimy sobie tutaj ten silnik. No, niech silnik sobie tutaj pracuje. A my sprawdźmy, co nam się wytworzyło po przesianiu. Piękny, piękny węgiel aktywny. Spójrzcie. I ten węgiel aktywny wykorzystamy w kolejnym filmie do zrobienia superkondensatora. Bardzo ładna frakcja, bardzo ładny węgiel. Nie wiem, czy uda mi się tutaj to. Spójrzcie, piękny. Piękny węgiel aktywny. Także możecie w domu zrobić kilogramy węgla aktywnego. Kilogramy węgla aktywnego, który oczywiście no, można wykorzystać, jak wspomniałem, do różnych rzeczy. My w kolejnym filmie z tego zrobimy to, co tutaj się dzieje.
superkondensator. Ale oczywiście, tak jak mówię, możecie to używać ten węgiel drzewny do tworzenia baterii, do tworzenia filtrów, nawet jako lekarstwo. Pierwszy etap, tworzymy węgiel drzewny, pirolizujemy drewno. Drugi etap, aktywujemy węgiel drzewny, czyli zamykamy węgiel drzewny w szczelnym pojemniku z odrobiną, z niewielką ilością wody, która no, wrzucamy to wszystko do miejsca, gdzie jest bardzo wysoka temperatura i tam woda, parując w bardzo wysokiej temperaturze, w bardzo dużym ciśnieniu bombarduje no, tą strukturę tego drewna, zmieniając jego właściwości. Węgiel staje się bardziej porowaty i może absorbować różne substancje. To, co tutaj się dzieje, to będzie trwało jeszcze bardzo, bardzo długo <laughs> i nie ma co tutaj przedłużać, więc mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam Was do obserwowania mojego kanału. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Przyszły film to będzie film o tym, jak zrobić superkondensator. Coś nam tu nie styka. <laughs>